Hej! I w tym filmiku pokażę wam, co zabieram na szesnastodniowy wyjazd z Tofikiem.
Ogólnie całego, że tak powiem, wszystkie rzeczy Tofika spakowałam w taką tą e, różową torbę. I Wam teraz postaram się w miarę szybko pokazać wszystkie rzeczy, jakie dla niego zabieram. Jedną z najważniejszych rzeczy jest oczywiście karma. Mamy odmierzoną o jedną porcję karmy więcej. Tu jest taki jeden pojemnik, a tu jest taki pojemnik. E, wolałam zabrać jedną porcję więcej, no bo wiadomo, że wszystko może się stać, że tak powiem. No i jest to nasza karma Brita. Kolejnymi rzeczami są karmy mokre. E, są to dwie karmy z Doliny Noteci. Jedna z dorszem i brokułami, druga z pstrągiem. One też się mi wliczają jeszcze w karmę. Też je tak jakby dodałam jako cztery posiłki, bo taką je Tofik na pół. Dalej mamy już same smaczki. I pierwszą rzeczą jest to saszetka, którą zabieramy na podróż do auta. I mam tutaj mało smaczków, bo Tofik w aucie to tak za dużo to nie może, bo on wymiotuje. I dalej pokażę wam wszystkie smakołyki i gryzaki, jakie zabieram. Tchawica wołowa z Vector Food. Kabanosik z Roko. Jim Dogi z Wymianki. Vitakrafty Happy Loops. Tu mam takie udko wołowe, taki gryzak. Jim Dogi. Kolejne. Wszystkie te małe próbki z Boscha. To chyba są wszystkie. Dwa Dentastixy, średnie trzy i dla dużych psów siedem. Kiedyś już tłumaczyłam, dlaczego dla dużych psów kupuję częściej, bo po prostu Tofik je dużo dłużej i czyszczą mu lepiej zęby niż tamte, które przegryzie na pół i jest zjedzony. Pasta Tubidog.
Aha, to był taki gratis, dostaliśmy go kiedyś i też go zabiorę. Nie wiem do końca, może będą tam na tym polu jakieś inne pieski, byłoby fajniej, ale może Tofik go zje. E, Okanis cygara z jelenia. Okanis pralinki z jelenia. Kabanoski, ostatnie kabanoski z Alpha Spirit. Pedigree Smakos, również myślę o jakichś pieskach na polu bardziej niż o Tofiku, ale one z Pedigree mają najlepszy skład, więc jak zje parę, to naprawdę się nic nie stanie. Jest tu ich dwanaście. Pewnie się podzielimy z jakimiś pieskami, które tam będą, a na pewno jakieś będą. Macet Spaghetti, Royal Canin Energy, próbka karmy Concept for Life, ale my ją stosujemy jako smaczki. Macet to jest miks skór. I takie gryzaki, typowo takie twarde właśnie bardzo się przydają, żeby na długo zająć psa podczas wyjazdów. A to często jest bardzo potrzebne. E, Vector Food, żywacz jagnięcy. Vitakraft Beef, takie paski mięsne. Kolejna próbka karmy Concept for Life, również stosowana jako smakołyki u nas. I dalej ostatnią rzeczą jest takie pudełko z mój pies i kot, gazety. I tutaj mamy tak, e, małą próbkę karmy Concept for Life, już otworzoną, więc jest w takim woreczku. Ciastka Lolopets, ciastka z wymianki, trochę karmy Concept for Life, jeden Dentastix. Tutaj ogólnie wsadziłam wszystkie otwarte rzeczy, jakie jeszcze w ogóle mieliśmy i nie były w opakowaniu. A więc tak. I to chyba wszystko ze smaczków. Szelki, w których Tofik jedzie, są to te czerwone mm, z Trixie. Mamy tutaj również adresóweczkę, której wam no nie pokażę, bo tam jest adres, numer telefonu i takie rzeczy. Biorę również tą smycz do auta. W sensie to jest taka nasza główna smycz, taka przepinana. Ale mam również drugą adresóweczkę pustą w zapasie, gdyby się tamta zgubiła albo coś. Wzięłam w zapasie, bo to jednak może się zgubić, jak tam będzie latał po lasach czy po czymś. A lepiej, żeby miał. Bierzemy również te nasze szelki yy, Juliusy. Tyle, że są rozpięte, żeby się ładniej w torbie na płasko zmieściły, a nie takie e, spięte. Ale na jakichś vlogach z tego wyjazdu będziecie go na pewno w nich widzieć.
Dalej mam kaganiec. Będziemy na pewno w jakichś miejscach bardziej publicznych, gdzie wymagany jest u psa kaganiec, więc, na pew- więc no wiadomo, że nie będzie w nim musiał być w aucie albo w czymś takim, ale no kaganiec warto mieć na tak długi wyjazd. Miska podróżna, oczywiście do tego jeszcze butelka z wodą, ale to tak jakby osobno. I jeszcze mam bidonik. Zdecydowałam się jednak na wzięcie tych dwóch rzeczy, jakby jedna się popsuła, to żebym na spacery mogła mu i tak zabierać wodę. No. Woreczki na psie odchody w takim, o, takim dozowniku. I oprócz tego dodatkowa jeszcze rolka, jest to bardzo długi czas, te szesnaście dni, a tam wszędzie trzeba będzie na pewno sprzątać po psie. Dalej saszetki na smaczki, na spacery. To jeszcze wzięłam takie dwie. Taka jedna i taka druga. No, będziemy gdzieś na pewno chodzić, to się przydadzą. Szczotka. Teraz pokażę wam zabawki, których nie wzięłam jakoś bardzo dużo. Mianowicie jest to e, zielona taka kość pływająca, unosi się na wodzie. Taka żółta piłka też się unosi na wodzie, więc to są zabawki dwie do wody, tam jak będziemy nad jeziorkiem. Kong na te mokre karmy i na suche, może coś się mu ugotuje, to się mu tam zawsze wsadzi. I jedna kula smakula, taka D I Y z taką dziurką. I to są takie w sumie cztery zabawki. Tam będziemy bardziej się bawić w wodzie i w ogóle, więc to takie dwie nam wystarczą. I ogólnie Tofik te cztery tak najbardziej lubi, więc je zabieram. Dalej tak ładnie złożyłam tą, tą już mniej. Takie dwie chustki do zdjęć przede wszystkim je zabrałam. Dalej mam taki e, wkręt, nie wiem jak to nazwać, taki co się do ziemi wbija i tutaj można przypiąć psa. Na polu namiotowym jest to bardzo przydatna rzecz, a wiadomo, że Tofik to ciągnie do innych ludzi, więc no, to jest po prostu przydatna rzecz. I do tego bardzo długa smycz, której niekoniecznie trzeba do tego przyczepiać, ale do tego się chyba najbardziej przyda. No na jakieś spacery do wody, jak będzie pływał. No ogólnie dwie bardzo przydatne rzeczy. Teraz tu mam taki, tak do takiego pojemnika to wszystko wrzuciłam, żeby się nie poniszczyło i nie połamało, bo są to ważne albo delikatne rzeczy. I chwilę, ja tu wyjmę wszystkie z tego. Ja je trzymam w takim pojemniczku, żeby się nie poniszczyły. Bo to w torbie to tak wszystko się tam wala i są też cięższe rzeczy, jak na przykład karma i żeby się nie połamało. Target, na pewno będziemy coś ćwiczyć przez te szesnaście dni. Kliker to tak samo. Laserek to jak już wiecie, Tofik uwielbia się bawić laserkiem. No a więc przez jakiś tam na pewno coś się pobawimy. Wyciągacz do kleszczy, no to to wiadomo, że może jakiegoś złapać, oby nie, ale może. No i bardzo ważna rzecz to oczywiście książeczka zdrowia, no to ją schowałam, żeby się właśnie nie poniszczyła.
Tak to. Kolejną rzeczą jest po prostu zwykły kocyk. A jak ręcznik, to i szampon oczywiście. Przez te szesnaście dni wiadomo, może się w czymś wytarzać, bo to najbardziej podejrzewam, wytarzanie się i trzeba będzie go po prostu, trzeba będzie go po prostu umyć. Podejrzewam, że taka jest naj, najszybciej, w taki sposób zastosujemy ręcznik i szampon. Bo raczej w morzu, żeby go potem myć po słonej wodzie, to nie będziemy. I ostatnią rzeczą jest taka bardziej dla mnie, to mój ten poddupnik, też taki na spacerki.
Ogólnie tak to się w większości prezentuje. Tam dużo rzeczy jest jeszcze z tyłu, więc tego tak nie mogę pokazać, bo tego jest po prostu za dużo. No i teraz to z powrotem wszystko pakuję to do tej torby.
I dlatego przez teraz najbliższe szesnaście dni nie będzie żadnych filmików. I dopiero potem, po tym będę montować to, co tam nagrałam, jak wrócę i dopiero właśnie za jakieś załóżmy dwadzieścia dni, e, czyli trzy tygodnie będą dopiero normalne filmy. A więc do zobaczenia za ten czas i cześć!